W tym filmie pokażę Ci, jak dodać konto Google do iPhone'a. Zanim przejdziesz dalej, jeśli chcesz odkryć ukryte funkcje swojego iPhone'a po zakończeniu oglądania filmu obejrzyj opis. Teraz najpierw musisz otworzyć ustawienia, a następnie musisz przejść do tego paska wyszukiwania, który jest wyświetlany po lekkim przewijaniu w górę, a następnie wpisać pocztę. Musisz kliknąć tę ikonę, która pojawia się z ikoną poczty, a następnie kliknąć konto. Teraz musisz kliknąć dodaj konto i wybrać Google. Kliknięcie go otworzy ekran logowania do Google. A teraz musisz po prostu wypełnić swoje dane, gdy wprowadzisz adres e-mail. Teraz wpisujemy hasło, a następnie wybieramy uprawnienia, które mu dajemy. Zalecam, abyś zaznaczył wszystko i kliknął kontynuuj. Czekamy, aż się załaduje i tutaj możemy a. Zaimportować pocztę, kontakty, kalendarz. Zalecam, abyś zostawił to tak, jak masz. Kliknij zapisz w prawym górnym rogu, a następnie będziesz mieć swoje konto Google w poczcie swojego iPhone'a. To takie proste, jeśli chcesz odkrywać funkcje ukryte funkcje swojego iPhone'a każdego dnia. Wyjaśniamy funkcję w prostych krokach, aby otrzymać ją całkowicie za darmo za pośrednictwem link w opisie.